Powiedz mi, kiedy jest najlepszy okres na to, żeby kupić energię i gaz do swojej firmy? Tak jak ze wszystkim, czyli wtedy, kiedy najmniej osób kupuje. Okej, zgadza się. Natomiast co to za okres? Początek roku, gdzie myślimy o wszystkim, ale nie o tym, co się będzie działo w przyszłości z dostawami energii i gazu do naszej firmy. No i okres wakacyjny, kiedy odpoczywamy, relaksujemy się, zostawiając wszelkie sprawy biznesowe za nami. No tak, masz rację. Na początku roku totalnie nie myślę o tym, co się będzie działo, tylko jak poukładać sobie biznes pod kątem klientów i zamówień. No a w okresie wakacyjnym rzeczywiście daję sobie pofolgować. Czy zatem jak wrócę z wakacji, mogę się do Ciebie zgłosić po to, żeby zabezpieczyć interes mojej firmy? Jasne, zapraszam. Nasi doradcy również w tym gorącym okresie są gotowi na to, aby pomóc zabezpieczyć interes Twojej firmy i Twoją przyszłość na długi czas.